Siema, ziomki, ziomale, witam Xantora na kanale. Ostatnio na święta, okolicy świąt 2020 roku, Oleńka i farma Zuzy, Zuzanka z Discorda wysłały mi paczkę poprzez pocztę. Farma Zuzy wysyłała z Francji, Oleńka z okolic Warszawy i bardzo, bardzo fajne były te paczuszki. Później w międzyczasie pojechałem w okolice Krakowa do rodziców. Nie mogłem odbierać tych paczek, oznaczyłem to na YouTube, ale obecnie już cały czerwiec jestem w domu, w Ornecie tutaj i można do mnie wysłać jakąś paczuszkę lub po prostu zwykłą kartkę, list lub cokolwiek chcecie. Tylko ważne, żeby wysłać to na adres Piotr Szymczak, Poste resante 11-130 Orneta. Nie musi być mój adres, wystarczy, że napiszecie Poste resante, ale bardzo bym prosił o wiadomość na stronie XaNtoR, jeśli ktoś nie ma Discorda, na Messengera lub na Discordzie, na prywatną wiadomość do mnie, albo może też napisać na pogaduchach, że wysłał i będę wiadomo powiadomiony, bo ja osobiście nie podaję swojego numeru telefonu komórkowego, w którym można by było wysłać powiadomienie o tym. No ale nie chcę dawać widzom tak po prostu mojego numeru, żeby się rozniósł, wiadomo. No i tak więc trzeba mnie powiadomić w prywatnej wiadomości, rozumiecie. Będę oczekiwał na jakieś listy, paczuszki czy coś i oczywiście zawsze coś takiego nagram. Filmik, opening mniej więcej w tym miejscu albo może w innym pomieszczeniu, wiadomo. Zrobimy zawsze nagrywanie, otwieranie, czytanie i wiadomo, takie coś. Tak więc mam nadzieję, że spodobał Wam się taki pomysł, że wyślecie coś i będzie zabawa. Na razie dwie paczuszki, ale takie spore paczuszki przyszły ostatnio w 2020 roku i dziękuję. Jak się oczywiście podobało, to zapraszam do zalajkowania filmu, do zasubskrybowania i mam nadzieję, że coś przyjdzie. No to trzymajcie się, pozdrawiam, pa pa, tu, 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 cześć!